Witam, witam. No, pewnie wiesz, co to jest szynka z wieprza, nie? Z tylnej nogi wieprzowej wycina się kawał mięcha, to się pekluje specjalnymi solami, potem to się wędzi, no i jest pyszna szyneczka. Szynka z wieprza, może być też szynka z dzika. A ja jadłem, ale to dawno szynkę, nie pamiętam, z sarny czy z jelenia, no też pyszna. Wiadomo, że kawał tylnej nogi z kawałem ogromną bryłą mięsa, to z tego jest pyszna szynka. Ale kiedyś był też taki dowcip, on powstał chyba w internecie, potem się rozszerzył na, na życie realne. Szynka z Biedronki. <laughs> Oczywiście polegało to na, na grze słów, dlatego że ktoś kupił, mama kupiła szynkę w Biedronce, no i ktoś tam w domu je, jadł tą szynkę i mama, a co to jest za szynka? To szynka z Biedronki. Oczywiście chodziło o mm, z Biedronki jako miejsce zakupu, z marketu Biedronka. No ale ktoś to słuchał z boku, nie skojarzył w pierwszej chwili, zrozumiał, że tą szynkę <laughs> zrobiono z kopytka Biedronki. A jak ktoś pamięta Biedronkę jako dziecko, Biedroneczko, fruń do nieba, przynieś mi kawałek chleba, to widział z tego smrodziucha takie coś czerwone w czarne kropy, śmierdzi to jakimiś pluskwami czymś, ohydnie, niemiłe. No i takie te nóżki jak z drucika, cieniuteńkie, takie, takie drucikowate, jak, jak drut z tego druciaku. Gdzie to z czego tu szynka? Z takiego kopytka. No ale szynka z Biedronki. No. A jak już był ten kawał, szynka z Biedronki, to był też potem kawał jeszcze dżem z Biedronki. Na tej samej zasadzie, no też gra słów, dżem z Biedronki. Tu nie chodziło o garść biedronek <laughs> utartych z cukrem żelujących, ugotowanych do słoika wieczko etykietka z napisem dżem z Biedronki. W Kielcach, tam gdzie ja mieszkałem, na tym starym takim osiedlu, na tym starym osiedlu jest kotłownia, która ma już, no nie wiem, ze sześćdziesiąt lat. Ona przez długie lata była nieczynna, ponieważ, ponieważ dołączono do, do osiedla ciepło z centralnej, z jednej mm, z dużych centralnych kotłowni w Kielcach. No i kotłownia stało, to to stało, nieużywane wiele lat, nie wiadomo, zburzyć było żal, bo to z ładnej czerwonej cegły. No szkoda było i kawał, kawał budynku z wielkim kominem wysokim.
No i kiedyś, nie tak dawno, kilka lat temu, ze cztery, może trzy, właściciel sieci sklepów Biedronka, no, kupił, nie wiem czy kupił, wynajął tą, tą, tą kotłownię, przebudował, wyremontował i w kotłowni powstał właśnie kolejny market Biedronka. Bardzo blisko bazaru, dlatego ma no, ceny, ceny bardzo niskie, dlatego w tej Biedronce jest cholerny ruch. No, a ostatnio zauważyłem już, ach, no Biedronka, a powiedz, no Biedronka to maleńka samiczka, yy, biedronkowana z biedronkowatych. Pewnie samczyk Biedronki nazywa się Biedronek, ale duży samiec nazywa się pewnie Biedroń. No i w Kielcach znalazłem taką tablicę przy tej właśnie Biedronce na Zagórskie, na tym moim starym, dawnym osiedlu. Znalazłem taką, taką strzałkę do Biedronia. Idę po szynkę z Biedronia. A póki co <laughs> do miłego zobaczyska.